Wszystkie osoby uczestniczące w przemocy potrzebują pomocy. Sprawca przemocy potrzebuje pomocy, bo tak jak nauczył się być sprawcą przemocy, czyli stosować przemoc, tak samo musi się oduczyć tego i w tym potrzebuje pomocy, ponieważ sam z siebie nie jest w stanie tego zrobić. Osoba doświadczająca przemocy także potrzebuje pomocy w wyjściu z przemocy. Tak jak nauczyła się bycia ofiarą przemocy, to potrzebuje pomocy w odzyskaniu równowagi. Wszystko to, co robił przez lata w stosunku do niej sprawca przemocy, to było odbieranie jej własnej mocy. I pomaganie osobie doświadczającej przemocy to jest pomaganie w odzyskaniu mocy. Statystyki są takie, że 95% osób doświadczających przemocy to są kobiety. 5% osób doświadczających przemocy to są mężczyźni i 95% osób stosujących przemoc to są mężczyźni, a 5% stosujących przemoc to są kobiety. I fakt, że 90% osób doświadczających przemocy to są kobiety, no to można byłoby się zastanowić, dlaczego tak jest. I to jest uwarunkowane historycznie, ponieważ przez wiele wieków była nierównowaga sił. To mężczyzna sprawował władzę, a kobieta była w rodzinie osobą podległą. Do lat 70. XX wieku mężczyzna był uznawany za głowę rodziny, a kobieta miała obowiązek być uległa i posłuszna. Patriarchalny system rodzinny i religijny powoduje to, że mężczyzna wymagał posłuszeństwa i podległości. To on podejmował ważne decyzje. W każdym razie przez całe wieki nie było równowagi sił. Mężczyźni są wychowywani w taki sposób, że z jednej strony mają kobiety kochać, ale też lekceważyć, bo do małych chłopców mówi się, no, nie zachowuj się tak jak baba, co będziesz się lalkami bawił, jak to różowy kolor, to jest babski. Czyli świat należący do kobiet jest do zlekceważenia.
Natomiast kobiety wychowuje się w taki sposób, że z jednej strony, żeby lekceważyć mężczyzn, a z drugiej strony, żeby uznawały, że oni są niezbędni w ich życiu. Zwykle sprawcy przemocy w czasie stosowania przemocy czy przed tym depersonalizują swoje ofiary. Jest też tak, że kobieta jest uprzedmiotowiona. Ciało kobiety jest używane do reklamy różnych i do sprzedaży różnych rzeczy, na przykład samochodów, kart płatniczych. I kobieta tak się kojarzy wówczas z przedmiotem. Dużo trudniej jest stosować przemoc w stosunku do osoby, którą uważamy za równą. Natomiast zwykle sprawca przemocy swojej ofiary nie traktuje jako osoby równej sobie. W wychowaniu często chłopcy są przygotowywani do wykonywania ciekawych zajęć. Uczą się, bawią się, natomiast dziewczynki, no dobrze jak posprzątają, jak pomogą mamie gotować, zmywać, ładnie potrafią kurze wycierać, mają się poświęcać, kobiety mają się poświęcać, dbać o ognisko domowe. Wtedy, kiedy mężczyzna odchodzi z domu, to co się zwykle myśli i mówi? Kobieta nie umiała go zatrzymać. No nie stworzyła mu takiego domu, żeby on chciał zostać. Czasami w telewizji słyszy się takie komunikaty. Opuszczone dziecko, zaniedbane, gdzie jest matka? Ale nigdy się nie pyta, gdzie jest ojciec. Zawsze za zaniedbanie dzieci obwinia się matki, a ojcowie zwykle nieobecni, zwykle niezainteresowani, którzy nie mają odebranej władzy rodzicielskiej i mają takie same równe prawa i obowiązki w stosunku do swoich dzieci. Natomiast egzekwuje to się od matek. I też kobiety są zachęcane do tego, żeby się poświęciły, żeby zadbały o dom. I to wszyscy zrezygnowały ze swoich zainteresowań, ze swojej kariery, na rzecz kariery męża. I to wszystko jest bardzo dobrą pożywką do przemocy. Ofiara przemocy potrzebuje pomocy, żeby poradzić sobie ze swoją sytuacją. Ta pomoc musi przyjść z zewnątrz, ponieważ osoba latami całymi doświadczająca przemocy nie jest w stanie poradzić sobie. No i kto ma udzielać tej pomocy? O, tej pomocy mogą udzielać wszyscy. Po pierwsze, potrzebna jest pomoc w zatrzymaniu przemocy.
I pomoc w zmianie życia. Pomoc, tak jak powiedziałam, musi przyjść z zewnątrz, od otoczenia i to mogą być sąsiedzi i bliscy. Ci sąsiedzi, którzy do tej pory uważali, że się nie należy wtrącać w życie rodziny, ale bardzo jest ważne, żeby przestali nie reagować na krzyki, dziwne hałasy u sąsiadów. Jeżeli spotykają swoją sąsiadkę, która ma nagle ciemne okulary, a spod tych okularów wystają przypudrowane siniaki, bardzo jest ważne, żeby zacząć na to reagować, żeby zadać pytanie, żeby zapytać. Może się tak zdarzyć, że ofiara przemocy jest tak przestraszona i tak się czuje winna i odpowiedzialna za to, co się dzieje w jej rodzinie, że będzie zaprzeczała temu. Ale w każdym razie jest bardzo ważne, żeby zaoferować pomoc. Przemoc świetnie rośnie tam i rozwija się, gdzie nie ma, gdzie odbywa się to wszystko w tajemnicy, gdzie nikt się nie wtrąca. Więc im więcej osób i służb się wtrąci, tym jest większa nadzieja, że to się zmieni. Bardzo jest ważne, żeby sąsiedzi zaproponowali pomoc materialną, żeby zaproponowali miejsce do przenocowania, żeby nazywali wręcz, że przemoc jest przestępstwem. Ważną rolą jest też rola rodziny, która do tej pory na przykład obserwowała eskalującą przemoc, ale się nie wtrącała pod tytułem, że się nie wtrącamy w wasze życie, jesteście dorośli. Często przyświeca temu myślenie, że jak ona się na to zgodzi, godzi na taką sytuację, to znaczy, że ma jakieś korzyści z tego, bo może on ją utrzymuje, dobrze zarabia. To jest ułuda. Często właśnie ofiara przemocy jest bezradna i przerażona i nie jest w stanie podjąć żadnego działania. Ale jeżeli przychodzi i zaczyna o czymś opowiadać, czy ktoś to zauważa, należy się wtrącić. Należy również rozmawiać i potępiać zachowanie agresywne do sprawcy. Nie zgadzać się na taką sytuację. Im więcej osób reaguje i nie zgadza się na stosowanie przemocy, tym sprawca czuje się mniej pewnie. Tym sprawca wie, że ta sytuacja jest, że wszyscy o tym wiedzą. Także jest bardzo ważne, żeby wiele osób się wtrącało w sytuację przemocy, bo wtedy jest to wielka szansa na to, żeby rodzina poradziła sobie z tym, wyszła z przemocy. Bardzo ważną rolę też odgrywają nauczyciele w szkole, którzy widzą na przykład jakieś ślady pobicia, czy dziecko, które jest bardzo zmęczone, czy na przykład dzieci bite w domach nie rozbierają się, nie chcą ćwiczyć na lekcji WF-u, ponieważ nie chcą rozbierać się i pokazywać ran, siniaków. Bardzo jest ważne, żeby nauczyciele reagowali na to, żeby wiedzieli, że konieczne, że nie można zostawić takiej sytuacji bez żadnego wpływu. Osoba doświadczająca przemocy potrzebuje pomocy, na przykład, żeby przeprowadzić interwencję, żeby wezwać policję. I tak jak zdarza się w życiu, czasami sąsiedzi mogą to zrobić, czasami trzeba poprosić, czy zaoferować, że ja pomogę wezwać ci policję. I rolą policji jest założenie niebieskiej karty. I jak ta karta zostanie założona, to w ciągu tygodnia policja, czyli dzielnicowy z kimś z opieki społecznej, przychodzi do rodziny i przeprowadza wywiad, sprawdza, czy przemoc jest kontynuowana, jak sobie w tej sytuacji radzi ofiara przemocy. Opieka społeczna, osoba z opieki społecznej też proponuje pomoc. To może być pomoc materialna i niematerialna. Ważną częścią pomocy jest propozycja spotkań z psychologiem, pomoc spotkań indywidualnych, jak również uczestniczenie w programie dla osób doświadczających przemocy. Uczestniczenie w takim programie jest niebywale cenne, ponieważ te osoby spotykają się w grupie i są tam panie, które doświadczały przemocy i już sobie z tym poradziły. Czyli taka osoba nowa, która przychodzi, jest przestraszona, niepewna siebie, słyszy różne opowieści z ich życia i one pokazują, jak sobie poradziły. Uczestniczenie w takich programach powoduje to, że osoba doświadczająca przemocy odzyskuje moc. Powoli zaczyna dowiadywać się, że przemoc jest przestępstwem, że nikt nie ma prawa się znęcać nad nikim, że może korzystać z pomocy i zaczyna Używając tej wiedzy, którą tam uzyskuje, używać jej i odzyskiwać swoją siłę. Zaczyna podejmować działania, zaczyna kierować swoim życiem. I to jest taki rodzaj pomocy psychologicznej, który pomoże jej wyjść z tego związku przemocowego i żyć bez przemocy. Często potrzebna jest pomoc w założeniu sprawy sądowej. Opieka społeczna jest w stanie skierować do sądu, udzielić pomocy w napisaniu podania o pociągnięcie sprawcy przemocy do odpowiedzialności za to. Ale w momencie, kiedy taka osoba uczestniczy w takiej grupie i do domu przychodzi policja, to już jest świetna sytuacja, ponieważ sprawca przemocy przestał być bezkarny, ale sprawca nie próżnuje. Sprawca będzie próbował oddziaływać na ofiarę, będzie obiecywał, że się to więcej nie powtórzy, będzie stosował szereg manipulacji, żeby ona wróciła, żeby wycofała sprawę w sądzie. Będzie uroczy, miły, albo będzie groził tym, że nie da pieniędzy więcej. I będzie starał się, żeby ofiara zaprzestała kontaktów i zaprzestała korzystania z pomocy. Grupa w takiej sytuacji i inni ludzie mogą jej pomóc w nieuleganiu temu. Że bardzo jest ważne, żeby taka osoba kontynuowała tę drogę, ponownie nie zamknęła się w swoim domu i nie wróciła do tej sytuacji sprzed interwencji policji na przykład. Także to są różne rodzaje pomocy i różne osoby z zewnątrz, które bardzo skutecznie mogą udzielić pomocy. Jeżeli zostanie zawiadomiona o przemocy opieka społeczna, uruchamiają się pewne procedury i pracownicy opieki społecznej często wraz z policją odwiedzają taki dom i sprawdzają. I to jest dobry początek do wielkiej i poważnej zmiany i poradzeniu sobie i zakończeniu przemocy w danej rodzinie. Teraz chciałam omówić kilka mitów dotyczących przemocy. Jeden z nich jest taki. Nikt nie powinien wtrącać się w prywatne sprawy rodziny. Jeżeli chodzi o rodzinę, w której jest przemoc, należy się wtrącić i to szybko. I im szybciej, tym lepiej, ponieważ inaczej ta rodzina będzie wiele lat cierpiała. Ten mit jest nieprawdziwy. Należy się wtrącać i pomagać osobom, które doświadczają przemocy. Następny mit to jest Przemoc w rodzinie to problem marginesu społecznego. Chcę powiedzieć, że to jest nieprawda, ponieważ prowadząc grupę dla sprawców przemocy miałam osoby, które były ze wszystkich środowisk. Ludzie z wyższym wykształceniem, ludzie ze średnim wykształceniem. Wśród osób, które stosują przemoc, są lekarze, prawnicy, urzędnicy, szewcy, krawcy. To jest przypadłość czy choroba demokratyczna. Także nie należy myśleć, że jeżeli ktoś jest elegancki, wykształcony i kłania się uprzejmie, jest szarmancki, to jest miły i dobry w stosunku do swojej rodziny, bo często właśnie sprawca przemocy dba o taki swój wizerunek po to, żeby ukrywać przemoc. Także nie jest to prawdą, że dotyczy marginesu społecznego i niższych warstw społecznych. Następny mit to jest należy nie ujawniać tajemnic rodzinnych. Jeżeli chodzi o przemoc, to jest taka tajemnica, która powinna być bardzo szybko ujawniona, ponieważ tylko wtedy może być zatrzymana. I bardzo jest ważne, żeby ujawniać i informować różne służby, rodzinę, znajomych, kolegów. Osoba, która doświadcza przemocy, powinna o tym wszystkim mówić i to jak najszybciej. Oczywiście to wszystko zależy od rozumienia przemocy i uznawania tego, czy przemoc jest przestępstwem. A prawda jest taka, że przemoc jest przestępstwem ściganym z urzędu i bardzo jest ważne, żeby wszyscy o tym wiedzieli, bo wtedy będą we właściwy sposób na to reagowali.